Czcigodny księże jubilacie, dostojni jubilacie koledzy, czcigodni księża koncelebransi na czele z księdzem proboszczem tutejszej parafii, księdzem prałatem Andrzejem Kopiczem. Witam wszystkich kapłanów, którzy koncelebrują tę mszę świętą i cieszą się razem z jubilatem z tego pięknego jubileuszu pięćdziesięciu lat kapłaństwa. Witam siostry zakonne, witam was, bracia i siostry w Chrystusie. Ojciec Święty Benedykt szesnasty ogłosił rok dwa tysiące dziewiąty rokiem kapłańskim, a za patrona tego roku obrał proboszcza z Ars świętego Jana Vianneya. Bardzo ciekawe jest z życiorysu tego świętego wprowadzenie go do urzędu probostwa. Mianowicie przyszedł do niego starszy kapłan z tej samej diecezji, ksiądz Ducrot, i razem z innymi dostojnikami świeckimi poszedł na plebanię, przywitał księdza Vianneya, potem go wprowadził do kościoła. Przed wejściem do kościoła nałożył mu stułę, symbol władzy kapłańskiej, a potem wprowadził do kościoła i obaj podeszli do tabernakulum. Ksiądz Ducrot poprosił, żeby ksiądz Vianney otworzył tabernakulum. Krótka adoracja. Potem poprowadził księdza Vianneya do konfesjonału. Następnie poprowadził go na ambonę, a potem przyprowadził go do chrzcielnicy. Czcigodni księże jubilacie, te cztery miejsca w kościele to jest Twoje posłannictwo, całe Twoje kapłaństwo. Naprzód miejsce najświętsze w kościele, tabernakulum. Tutaj jesteśmy świadkami, jak prawdziwie Jezus, odchodząc do nieba, powiedział: a oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Właśnie w tabernakulum jest Jezus i czeka na nas. Ale On schodzi na słowa kapłana, a kapłan cały się jemu oddaje, żeby mogła się dokonać konsekracja, żeby można było powiedzieć to, co Jezus powiedział, to czyńcie na moją pamiątkę. I tutaj w tabernakulum Jezus czeka na nas. Jak tu już ktoś powiedział, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście, a ja was pokrzepię.
W niektórych kościołach odbywa się całodzienna adoracja Najświętszego Sakramentu i można podpatrzeć, jak niektórzy wierni przychodzą z taką serdecznością. Widać nieraz, że mają dużo problemów, bo płaczą, ale idą do Boga żywego, z którym są, chcą się dzielić i prosić o łaskę, o wsparcie. Drugie miejsce to miejsce konfesjonał. To jest miejsce, o którym Pan Jezus powiedział: chorzy nie, zdrowi nie potrzebują lekarza, chorzy i źle się mający. Do, do konfesjonału przychodzą ludzie trędowaci, a tym trądem jest grzech ludzki, słabość ludzka. I w konfesjonale Jezus przez kapłana objawia swoje miłosierdzie i udziela miłosierdzia. I jakby chciał powiedzieć, jeśli ja ci okazuję miłosierdzie, ty też, człowieku, bądź miłosierny, bo miłosierni miłosierdzia dostąpią. Czcigodny jubilacie, jak tu przyszedłem, widziałem twoją posługę, tą cichą w konfesjonale, ale to jest wielka, wspaniała służba, żeby otwierać bramy nieba dla upadających grzeszników. Zresztą my sami księża także spowiadamy się, żeby ratować się, żeby odnawiać swoje życie religijne. Pójdź za mną, tak kiedyś usłyszałeś, i idziesz za Chrystusem. Ktoś tu ładnie powiedział, że warto nawet jest jedną mszę odprawić, a potem umrzeć. Tak było ponoć z księdzem prymasem tysiąclecia, z kardynałem Wyszyńskim. Nie rokowano mu przyszłości. Taki był chory, a jednak wyświęcony za łaską Bożą tyle przeżył i tyle jeszcze potrafił usłużyć dla Kościoła w Polsce. Kiedyś w gazecie wyczytałem, jak ksiądz, chodząc po kolędzie, wszedł do domu, gdzie się świeciło bardzo jasno światło i były tam pięć, było pięć kobiet. Okazuje się, że to były córy Koryntu.
Ale ksiądz pomodlił się z nimi, pobłogosławił, dał im obrazek na pamiątkę, a dwie z nich bardzo się serdecznie rozpłakały. Widocznie przywodziło im na pamięć to zdarzenie, ojczyst, rodzinny dom i to życie kiedyś w domu takie spokojne, takie miłe, z Bogiem, a teraz tak daleko. A może to przyjście księdza było dla nich jakąś refleksją, że nie pogardził nimi, że przyszedł, że porozmawiał. Ambona to jest miejsce, gdzie głoszone jest Słowo Boże. To miejsce jest zaprogramowane dla każdego księdza. Ma nauczać, głosić Ewangelię, ale nie taką, żeby się ludziom podobać, ale Ewangelię prawdziwą, z pełnym wymiarem wymaganiami, jakie Bóg stawia. A dzisiaj Ojciec Święty, święty Jan Paweł drugi powiedział, że już nie wystarczy, żeby ktoś nauczał, ale żeby był świadkiem. I ksiądz naucza na ambonie, w, w salce katechetycznej, w sali wykładowej, w szkole, ale jeszcze bardziej swoim zachowaniem zachęca do pójścia za Chrystusem swoją obecnością, swoją postawą życiową. Czcigodny księże jubilacie, szafowanie Słowem Bożym to wielka odpowiedzialność. Tutaj powiedziano ci, że czyniłeś to z wielką pokorą. Takie masz od Boga dane usposobienie cichego służenia, jakby bez rozgłosu żadnego. A to miejsce, chrzcielnica, dlatego było wybrane przez księdza Ducrot, żeby przypomnieć księdzu proboszczowi świętemu Janowi Vianneyowi, że będzie otwierał bramy do kościoła poprzez sakrament Chrztu Świętego. I ten sakrament będzie także otwarciem do innych sakramentów, żeby uświęcać życie ludzkie.
Ale takie pytanie zasadnicze można postawić. Skąd się bierze powołanie? Jak to jest, że młody człowiek decyduje, że pójdę, będę kapłanem? Pierwszym seminarium, jak wielu mówi, to jest dom rodzinny. A w domu rodzinnym stryjek był franciszkaninem, a więc tam była atmosfera religijna. Daleko było do Miętustwa chodzić z Ratułowa, ale chodziłeś od najmłodszych lat i kiedy usłyszałeś to ciche mówienie Pana Jezusa, pójdź za mną, powiedziałeś tak. A kto ci był jeszcze dalej takim pięknym wzorem? W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym przyjąłeś święcenia kapłańskie z rąk biskupa metropolity Karola Wojtyły. To był dobry pasterz. Ten, ten pasterz troszczył się o owczarnię, którą była diecezja. Zabiegał bardzo o zachowanie praw ludzi wierzących. Zabiegał o budowę kościoła w Bieńczycach. Zabiegał o budowę tutaj w Mistrzejowicach, bo chciał, żeby ludzie wierzący mieli miejsce, gdzie będą wielbić Boga, słuchać Słowa Bożego i wzrastać w doskonałościach. A więc to piękna postać Karola Wojtyły, który też, jak był w Zakopanem jako papież, powiedział do górali: brońcie krzyża. Ale to było prorocze mówienie, bo dzisiaj jesteśmy świadkami, jak krzyż jest profanowany. Przypomniał: brońcie krzyża. Wasi przodkowie postawili krzyż na Giewoncie, a wy go macie teraz bronić. I to jest bardzo piękny taki rys charakterystyczny, charakterystyczny dla górali. Był dla ciebie także wspaniałym wzorem ksiądz, dzisiaj sługa Boży, Józef Kurzeja. Znaliśmy go obaj. Był w mojej parafii, na pierwszej parafii, jako neoprezbiter. Widziałem, jak był niespokojnym człowiekiem. Zawsze chciał wyjść naprzeciw ludziom swoją posługą kapłańską. I tutaj, w Raciborowicach, też zaczynał działać, bo się dowiedział, że tu ma powstać osiedle na czterdzieści pięć tysięcy ludzi. Osiedle Piastów, osiedle Tysiąclecia, osiedle Bohaterów Września. Późniejsze. I robił wszystko, żeby iść do urzędników, a był traktowany byle jak. Zresztą powiedziano mu, my księdza wykończymy. W takich czasach żyliśmy.
Rozpanoszyła się ta wszechwiedząca komuna i myśleliśmy wszyscy, że, że już nie będzie można będzie jakoś żyć swobodnie w kościele, oddawać czci Panu Bogu. I był też w naszym życiu kapłańskim ksiądz błogosławiony Jerzy Popiełuszko. Też tu bywał. Człowiek, który powiedział to hasło od świętego Pawła: zło dobrem zwyciężaj. A potem uczył świat pracy, modlitwy. Módlmy się, abyśmy byli wolni od zemsty, nienawiści, odwetu. Piękna postać, która Tobie, czcigodny jubilacie, dawała wiele do myślenia, a równocześnie umacniała w tym, żeby być człowiekiem odważnym w posłudze codziennej. Ja teraz może powiem od siebie, dostojny jubilacie, jestem Ci bardzo wdzięczny, bo w dziewięćdziesiątym roku ksiądz kardynał Macharski skierował mnie na osiedle Bohaterów Września, żeby tam budować kościół. Przyjąłeś mnie serdecznie i dla mnie to było wspaniałe, że nie musiałem się troszczyć razem z kapłanami innymi o chleb powszedni, o mieszkanie. O to wszystko Ty zadbałeś. A wam, parafianie, bardzo serdecznie dziękuję. Mam okazję ku temu. Niech wam Bóg wynagrodzi to, żeście wspierali także budowę na osiedlu Bohaterów Września, budowę kościoła przez trzy lata, raz w miesiącu była składka tam właśnie na tą budowę przeznaczana. Bardzo, bardzo jestem wdzięczny. A tak nieraz patrzyłem, jak przyjechałem do kancelarii. Tak mi się nieraz wydawało, że czcigodny jubilat jest takim aktorem drugiego planu. Ale nieraz taki aktor drugiego planu tak ślicznie gra, że wydaje się, jakby był pierwszym. A jakież to aktorstwo? Nie. Patrzę się na kancelarię, jak precyzyjnie prowadzona. To nie tak, że było dwadzieścia chrztów. Było pięćset chrztów. To wszystko trzeba było zarejestrować, zapisać. Były śluby, były chrzty, były bierzmowania. Duża ilość. Wtedy młodzieży była do bierzmowania. To wszystko twoja ręka rejestrowała i każdy, kto przyszedł, to widział, jak zatroskana jest, zadbana jest kancelaria tutejszego kościoła, tutejszej parafii. A tak jeszcze osobiście przypomnę sobie, że byłem w Miętustwie jako kleryk i tam się spotkaliśmy po raz pierwszy. I bardzo Ci jestem wdzięczny za to, żeś mnie wprowadził Podróże tatrzańskie. Przeszedłem Orlą Perć. Dużo, dużo żeśmy pochodzili, pogwarzyli ze sobą. I tak nieraz myślałem, że te góry, tamtejsi ludzie, to jednak uczą ich i pokory, i twardości. Takiego pokonywania trudności w życiu, jakie można spotkać. I to było piękne z twojej strony, żeś mnie wprowadzał, a ja nieraz myślę, że to chodzenie po górach to tak jakbyśmy się spotykali jako kapłani z ludźmi, którzy reprezentują wysokie szczyty. To ludzie święci, których mamy sporo, niekanonizowani. Są wśród nas. A tam, gdzie są szczyty, są też i doliny. Są taki, tacy ludzie w parafiach, którym trzeba bardzo pomagać. Oni nawet nie chcą tej pomocy. Pogubili się. Ale do nich też jesteśmy posłani z posługą. czterdzieści trzy lata posługi w tutejszej parafii. dwadzieścia pięć lat proboszczowania. To wielki szmat czasu. I przez te lata uczyniłeś bardzo wiele. I dalej służysz parafianom tej wspólnoty. I tak na koniec chcę Ci dołączyć słowa świętego Pawła, które pisał z więzienia do swojego ucznia Tymoteusza. Przyjmij te słowa, wiesz, na u schyłku swoich, swojego posługiwania. Apostoł narodów tak pisze. W dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiary ustrzegłem. Na ostatek odłożono dla mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu odda Pan, sprawiedliwy sędzia, a nie tylko mnie, ale wszystkim, którzy umiłowali pojawienie się Jego. Księże prałacie, jubilacie, naprawdę dziękujmy Bogu za to, że jesteś księdzem. Warto być księdzem, bo się służy prawdzie. Nie politykom, ale Bożej prawdzie. I za to śpiewajmy Ci dzisiaj z Tobą razem to maryjne Magnificat. I życzę Ci, żebyś na dalsze lata przy wsparciu orędowników świętego Maksymiliana i świętego Jana Pawła dalej owocnie pracował i służył ludowi Bożemu w tej parafii. Niech Ci Bóg błogosławi. Szczęść Boże.